No dalej! Jaj, zostawiaj ci lewy prosty. Dziwne, coś jest nie tak z Twojego serca, słoneczko. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcinków. O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Deksem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers. Dzięki. Pogadam z nim. Co się tak na nie gabisz? Naprawdę myślicie. Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie. W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychologiczne. pewnie zauważyłeś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć. Jasne. Okej, okay, wiem jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż Kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką Max, tak? I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go bezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się? Mhm. Mm Pan de Dexter Deshaun. We własnej osobie. Przejedźmy się. Pozwól, że na początek zadam ci pytanie. Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu człowieka, nie człowieka i dożyć sędziwego wieku? Czy zapisać się w historii, lecz umrzeć młodo? Mnie interesuje tylko pierwsze miejsce. Bez względu na koszty. Klasyczny wybór młodego człowieka. Szanuję to. Mam dla ciebie robotę. Dużą robotę za poważne pieniądze. Dex, czekaj. Teraz ja zadam ci pytanie. Po co to wszystko? Mogłeś zadzwonić i przekazać wszystko Jackiemu. Albo Tibak. Jestem staroświeczki. Lubię spojrzeć w oczy człowiekowi, od którego zależą moje inwestycje. Z czekim już się widziałem, a Tibak znam. Pomogła mi dwa lata temu dlatego się do Was odezwałem. Poza tym. Mam zadanie specjalnie dla Ciebie. Opowiadaj, co to za robota? Mam zlecenie na kradzież korporacyjnego prototypu. Chodzi o biochip. Mhm. Mm Kto jest właścicielem tej technologii? Arasaka. Czy to problem? Nie, żaden problem. Po prostu wyrok śmierci. Dobrze wiesz, że w tym mieście nikt nie stawia się Arasace. Duże ryzyko to duże zdobycze, panie Wee. Pierwsza zasada Afterlife. Poza tym nie jestem głupi. Zrobimy to po cichu i rozważnie. Nikt nigdy nie powiąże nas z tą robotą. A w ogóle mamy już jakiś plan? Po pierwsze trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Mystromu. Po drugie, spotkasz się z kobietą, która zleciła kradzież biaciku. Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy. Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi? Kobieta nazywa się Eweni Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem. No i co? Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. Tybak jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Czekiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi. Padło na ciebie. Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Melstromem, Macie Odpal te drzazgę. Dwa tygodnie temu Militech traci transport. Nie wiedzą, że kradną go kambusy z Melstromu. W transporcie jest Flathead, robot bojowy. Przepiękny okaz wojskowej technologii. Prototyp. Potrzebujemy go, żeby ukraść chip. Kupiłem go od Mestromu, a ty musisz go od nich odebrać. Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną naszej umowy. Brick był przywódcą gangu. Trzy dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę Simona Randala, znanego jako Royce. Teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie honorował umowy swojego poprzednika. A do tego transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu. A ten Royce? Co za jeden? To zakochany w chromie psychopata. Jak wielu w tym mieście? Masz rację. Chociaż niewielu jest takich, którzy chcąc przejąć władzę w gangu, wsadzają swoich przeciwników do suszarki mikrofalowej. Podobno jak zaczyna ścinać się białko, jako pierwsze wybuchają oczy. Co to za kobieta? To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wchodzi jakiegoś związanego faceta. Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się ją wykorzystać. Tylko uważaj. Wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer. Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty. Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sam. Panie Wii. jeszcze jedno. Śmierć w chwale, czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to. Do zobaczenia. Jackie, widziałem się z Dexem. I co? Jest gość, nie? Mordito! Niby mnie sprawdzał, ale tak naprawdę wpakował nas w przepychankę pomiędzy Militechem a Maelstromem. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać w gangu, zmieniła się kadra kierownicza. Słyszałem o tym. Royce zafundował Brikowi wrogie przejęcie. Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Roycem. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże. Wspaniale. Nie brzmiesz na zachwyconego. Co wiesz o tym, Roycie? Royce Rojs to kompletny pojem. Czpa chrom, tak jak niektórzy czpają prochy. Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę Evelyn Parker. Ty? A tekst, co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony. Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja. Pewnie wie co robi. To jak chcesz do tego podejść, Melstrom, czy parker? Zacznę od tego, że spotkam się z parker. Zobaczę, czego chcę. Oral. To ja podjadę pod Wolfs. i to na A stalowego.